To jest podcast Muzeum Narodowego w Gdańsku, Oddziału Etnografii.
Jesteśmy tutaj wszyscy razem i jest z nami też przyroda. I jeżeli będziemy jej się przyglądać i iść wspólnie, to myślę, że będzie nam łatwiej znaleźć ratunek na to, jak to schronienie powinno wyglądać tak prawidłowo, dobrze i może właśnie bezpiecznie.
W tym odcinku razem z dr Agnieszką Kurkowską z Politechniki Gdańskiej zastanawiamy się, w jaki sposób możemy szukać pomysłów na schronienia dla ludzi. Dr Kurkowska jest architektką i artystką. Jej niewielkie formy rzeźbiarskie, prototypy schronień, możemy oglądać w pobliżu oddziału etnografii Muzeum Narodowego w Gdańsku. W drugiej części tego podcastu zapraszamy na rozmowę z Agnieszką Foltyn z Trøndelag Bildende Kunstnere Trondheim w Norwegii, która opowie o wystawie przygotowywanej dla naszego muzeum.
We wanted the works to have some sort of meaning that connects both to independent ideas of what people are working on, what they're thinking about, what situations or contexts they find themselves in, and then link it to the actual site of the museum, the context of the museum, the context of the project, and maybe even have some of these kind of dreams and hopes of what these kind of works aim to do, which is to connect us across histories, across places, and across boundaries.
Chcemy, żeby sztuka miała znaczenie, by zarówno twórca, jak i odbiorca miał niezależne idee. Nad czym artyści pracowali, jak to jest odbierane, jakie konteksty przynosi ta sztuka. I to wszystko jest połączone z naszym muzeum oraz naszym projektem. Mamy nadzieję, że wystawa zawiera w sobie element marzeń i nadziei na przyszłość. Każe się zastanowić, co nas łączy ponad historią, miejscami, w których żyjemy, ponad granicami.
Słuchacie podcastu Muzeum Narodowego w Gdańsku, Oddziału Etnografii.
Nazywam się Agnieszka Kurkowska, jestem architektem. Jako architekt pracuję na wielu płaszczyznach. Jako wykładowca akademicki pracuję ze studentami. Jako naukowiec pracuję jako badaczka przestrzeni zamieszkiwania. Jest jeszcze jedna odsłona mojej pracy, pracuję jako artystka i wówczas rysuję, fotografuję, rzeźbię, ale również dotyczy to wszystko przestrzeni zamieszkiwania.
Chciałabym troszeczkę porozmawiać o tym zamieszkiwaniu. Kto gdzie ma zamieszkiwać i jak to powinno się zmieniać w tym świecie zmieniającym się, w świecie, gdzie doświadczamy pandemii, gdzie doświadczamy takich nagłych wydarzeń atmosferycznych. Myślę sobie o upałach, ale też o burzach, które teraz nawiedzają na przykład Europę.
Bardzo złożone zagadnienie i to już od razu powiem, że jako architekt bardziej rozumiem problem niż znam odpowiedzi na te wszystkie pytania. My jako architekci jesteśmy nauczeni pracy w bardzo złożonych, wieloosobowych zespołach i To właściwie tylko w ten sposób można odpowiedzieć, porozumiewając się z przyrodnikami, geografami, klimatologami, socjologami, ale ja konkretnie, ostatecznie powinnam te wszystkie informacje zebrać i powinnam znaleźć odpowiedź na to, jak wygląda forma domu. To, co proponuję w swoich badaniach i czego poszukuję, to poszukiwanie domów dość eksperymentalnych, domów osadzonych bezpośrednio w lesie, aczkolwiek takie domy na świecie pojawiają się zresztą coraz częściej. Pani wspomniała o pandemii, uciekamy z miast, chcemy być bliżej natury, skazani na odosobnienie, chcemy otaczać się drzewami, a nie ścianami. Skazani na upały, chcemy być bliżej drzew, bliżej cienia. Myśląc o burzach, no tak, wtedy też nie jest to oczywisty temat, gdzie się schronić, ale przyglądając się przyrodzie, w takiej skali mikro, w jakiej ja ją badam, myślę, że jestem w stanie podpowiedzieć taką nieoczywistą ścieżkę poszukiwania tej formy domu. Domu, kiedy przyglądam się w skali mikro poszyciu lasu i obserwuję, jak chronią się inne mniejsze organizmy. My też jesteśmy organizmami, które zamieszkują tą planetę. Nie jesteśmy tu sami. Ja uciekam od takiej antropogenicznej wizji świata. Jesteśmy tutaj wszyscy razem, jest z nami też przyroda i jeżeli będziemy jej się przyglądać i iść wspólnie, to myślę, że będzie nam łatwiej znaleźć ratunek na to, jak to schronienie powinno wyglądać tak prawidłowo, dobrze i może właśnie bezpiecznie.
Projekt, który teraz Pani realizuje, nie jest projektem architektonicznym, tylko bardziej rzeźbiarskim. Na czym właściwie on polega?
Staram się stworzyć modele, prototypy domów, takie w mikroskali, tak jak wspomniałam o tym poszyciu, to właśnie to jest dla mnie kontekst taki fizyczny, czyli schodzę w skalę przedmiotu, który tworzę dłońmi, który jest nieduży, ma kilka, kilkanaście centymetrów i wpasowuję się w elementy poszycia, czy w elementy kory, czy w elementy konarów. W tej skali jestem w stanie wykonywać dużo tych modeli i to jest dla mnie taki element, który wielkościowo jest łatwy do pracy, jest łatwy do analizy, ale jednocześnie schodząc do tej skali mikro, zmieniając perspektywę, wydaje mi się, że jestem w stanie odnaleźć rozwiązania nietypowe, może eksperymentalne, takie, których nie widziałam wcześniej. Wiele lat już pracuję jako architekt i zawodowo, i jako badaczka i widziałam wiele przykładów światowej, wspaniałej architektury, ale też takiej architektury eksperymentalnej, architektury etnicznej, lokalnej, która jest tworzona w skali człowieka, z tego, co człowiek ma pod ręką.
Natomiast wciąż poruszamy się w skali statystycznego 1,80 m i dopasowujemy zbierane elementy do siebie, tak? Tacy jesteśmy fizycznie, dość duzi. Natomiast zmiana skali podpowiada mi rozwiązania nieoczywiste. Tworzę taką glinianą rzeźbę. Najpierw tworzę dużo rysunków, trochę maluję, dużo myślę o tym. Temu towarzyszą też jakieś zapisy, takie notacje, takie quasi-refleksyjne noty, które sobie przeglądam, coś tworzę dosyć impulsywnie albo wracam do tego, jest dłuższy namysł potrzebny. Kiedy ostatecznie powstają te gliniane rzeźby w oparciu o ten cały materiał, to ja z nimi wracam w miejsca, które wcześniej oglądałam, w których przebywałam. Do lasu, na skraj łąki, na skraj jeziora, gdzie jest na przykład taka fala przybojowa wieczorna. Ustawiam te rzeźby, które powstały w wyniku tych obserwacji i ustawiam je w różnych miejscach, fotografując i przyglądając się, sprawdzam, czy one się w to miejsce wpasowują tak wtórnie, czy ja przyniosłam coś, co wynikając z moich refleksji i obserwacji, z całego mojego takiego bagażu zawodowego, ma szansę się wpasować w to miejsce. I robię tu rzeczy takie dosyć mechaniczne, które podpowiada mi moje doświadczenie zawodowe. Spodziewam się, że tak to powinno wyglądać i pasować i to jest jedna ścieżka. Robię też rzeczy totalnie eksperymentalne. Wkładam te rzeźby do wody, wkładam je do jeziora na jakąś głębokość, mniejszą, większą, przyglądam się im, próbuję dokumentować i sprawdzam, jak one się zachowują, kiedy je opływa woda, kiedy jest większa fala, czy one są tą wodą zakrywane, czy tylko częściowe. Oczywiście to nie jest taka wskazówka wprost do tworzenia naszych mieszkań, chociaż istnieje wiele utopijnych koncepcji miast pod wodą w oceanach. Jest to może jakiś element naszej przyszłości. Ja po prostu się temu przyglądam, czy te formy, które sobie wykombinowałam, one są bardziej kuliste, bardziej smukłe, bardziej owalne, czasem są bardzo rozczapieżone, takie trochę przypominające korzenie. Czy ja mogę doświadczyć takiego poczucia, że one są zgodne z tym miejscem? To jest dość nieuchwytne, dość takie enigmatyczne poniekąd, ale myślę, że jeśli się tak nad tym trochę po ludzku, refleksyjnie do tego odnieść, no to faktycznie można poszukiwać takiego doświadczenia i można zapytać osoby nawet zawodowo niezwiązane o jakiś szereg fotografii, bo też to robiłam, i zapytać, które z tych układów wydają ci się pasujące do siebie, gdzie element, który przyniosłam, nie jest obcy, gdzie coś uzupełnia, gdzie jest zgodny z tym, co widzisz, albo z tym, co wiesz o lesie. Taką ścieżką próbuję podążać.
Z czego wykonane są te rzeźby?
Z gliny.
Z gliny pochodzącej z miejsca konkretnie. Glina jest plastyczna. Glina pozwala mi dość łatwo przełożyć moją wizję, która w płaskim obrazie, w kreskach albo w moim zamyśle nieujawniona, ona musi przybrać trójwymiarową postać, bo mówimy tutaj wciąż o takim elemencie w procesie, czyli na początku jest myśl, a na końcu być może byłby budynek architektoniczny, czyli ta rzeźba jest tym momentem, kiedy moje wyobrażenia stają się przestrzenne. Jest plastyczna, pochodzi z miejsca, jest materiałem naturalnym, ona też pachnie tym miejscem, tak? Pachnie tą gliną czy tym iłem, kiedy jest mokra, kiedy się rozpuszcza. Ja mam takie poczucie bycia w procesie poniekąd, ona nie jest sztuczna, zewnętrzna, to nie jest gips. I ona się w ten las wpasowuje też tak ładnie. Jak pada deszcz, to ona namaka, ona zmienia kolor. Kiedy zostaje w tym jeziorze, ona się totalnie rozpuszcza i wraca do tej wody. Mam też takie poczucie pracy w materiale bezpiecznym, w tym sensie mądrym, że dającym się łatwo uzyskać, przetworzyć i odzyskać ponownie, co też jest oczywiście tropem, takim nurtem faktycznie poszukiwania architektury low-techowej czy architektury bionicznej. Oczywiście ten budulec istnieje, istniał zawsze. Tam, gdzie była glina, ludzie wykonywali z suszonej gliny budulec, czy wspomagali budowanie z drewna, tak żeby zbudować to swoje schronienie. Więc myślę, że tu jest wiele odpowiedzi na to pytanie, może nawet niektórych nie znam, może to już jest w mojej pracy, przy moim stażu podświadomie pewne rzeczy wykorzystuję, ale ta glina mi się zgadza z tym, co robię po prostu.
No i jest zero waste.
Absolutnie. Do wykopania samemu z jakiejś osuniętej skarpy, do pozostawienia w miejscu, bez poczucia, że gdzieś jest jakaś krzywda. Nie, nie ma jej praktycznie. Wszystko wróciło na miejsce. Może się trochę przelokowało, ale z wiatrem też się przenosi, z lodowcem też się przenosiło, więc tu nie mam poczucia jakiegoś robienia wielkiego zamieszania.
Chciałam teraz dopytać o ten cały proces, bo rozumiem, że na początku jest taki proces zastanawiania się, później są rzeźby, które znajdują się w wybranych miejscach i co dzieje się dalej?
I dalej te rzeźby, tak jak mówiłam, ja je fotografuję. I te fotografie wraz z rzeźbami wracają tak naprawdę do takiej pracowni badawczej, czyli mieliśmy wcześniej taki trochę ferment twórczy, tak? Potem była taka pracownia twórcza, ściśle twórcza, artystyczna, bardzo, bardzo konkretnie. I właściwie tutaj przestaję być artystką od tego momentu, zabieram ten cały materiał i od nowa badam.
Bo wówczas na podstawie tego, klasyfikując, przyglądając się, weryfikując, skanując, obrysowując ślady, szukając konkretnych linii, próbuję stworzyć katalog odpowiedzi na pytanie, jaki przebieg linii, jaka forma mogłaby zdecydować o tym, czy jak szukać tych linii, żeby obiekt, który przeskalowany razy 100, powinien pasować do miejsca, który byłby zgodny. Czyli i to jest etap, który jest jeszcze mocno początkujący i bardziej gdzieś w planach badawczych. Są obiekty, dla których już narysowałam w takim przeskalowaniu koncepcyjne szkice faktycznie przeznaczenia ich jako budynki i są takie formy bardziej obszerne, które się świetnie do tego nadają. Formy bardziej smukłe wymagałyby przeskalowania do bardzo dużych wymiarów, żeby mogły być zasiedlane, więc one są trudniejsze dla mnie. Przyroda sobie korzysta z takich form, bo drzewa są smukłe, trawy są smukłe, potrzebują wynieść kwiat i nasiono bardzo wysoko. My też potrzebujemy słońca i deszczu, ale my musimy poruszać się w płaszczyźnie poziomej i bardzo taki wysoki, smukły, wieżowy system zamieszkiwania nie jest dla nas wygodny. Chociaż to się dzieje w wieżowcach, kiedy wykorzystujemy minimalną powierzchnię styku z ziemią i maksymalnie pniemy się w górę, więc może jednak jakieś formy pośrednie byłyby tutaj przydatne.
Jakie miejsce w tych rozważaniach, badaniach architektonicznych zajmuje komfort?
Sam projekt jest dla mnie wybitnie komfortowym działaniem, bo ja wybrałam sobie czas taki wakacyjny, letni, kiedy mam mniej zobowiązań na uczelni, mniej zobowiązań zawodowych i mam dużo komfortowego czasu na tworzenie, więc przez tą baczność, przez uważność, przez to skupienie, to teraz jest taki modny termin mindfulness. Tak długo jak będzie dotyczyła mnie, jeżeli ja zadbam o własną koncentrację w projekcie i skoncentrowana wezmę pod uwagę wszystkie czynniki, to mam wrażenie, że zadbam o komfort przyszłego mieszkańca, użytkownika. Zbadam sobie słońce, zbadam sobie układ wiatru, zbadam sobie elementy sytuujące, może znajdę też jakiś element przyjemności. Mówimy też o bardzo istotnym elemencie współcześnie i to też jest takie antidotum na przeciwdziałaniu wszystkim zmianom, o koncepcji wellbeing, czyli dobrostanie. No nawet Światowa Organizacja Zdrowia wellbeing przyjmuje jako pierwszy element weryfikacji stanu osobniczego człowieka i całej grupy społecznej, nie żadne inne parametry. Więc myślę sobie, że przy tej całej uważności, jeżeli zadbamy o z troską, o te wszystkie elementy, o zgranie przyrody i zgranie elementu nowego, architektonicznego w kontekst, to mam wrażenie, że jestem w stanie uzyskać taką ścieżkę potencjalnego komfortu przyszłego mieszkańca.
To jest taki projekt bardzo kompleksowy, mam wrażenie, bo z jednej strony tutaj mamy jakiś artyzm, z drugiej strony mamy obserwowanie przyrody i z trzeciej strony mamy tą służbę społeczeństwu, czyli de facto ma z tego powstać budynek.
Więc taka możliwość powrotu do projektu, gdzie poszukuję schronienia nietypowego i schronienia bliżej i pokazuję ludziom, że mogą tego schronienia szukać, nie w katalogu domów typowych, niekoniecznie w mieszkaniu w bloku. Być może trzeba przemyśleć i trochę zrewolucjonizować komfort życia w mieszkaniu zadbanym przez administrację na rzecz samodzielnego mieszkania, czy takiego wspólnotowego mieszkania, ale można się zastanowić, czy ta ścieżka nie jest dla mnie. I tutaj edukator może o tym opowiedzieć, czy to pokazać, czy to w ogóle zaproponować. Będziemy prawdopodobnie taki paradygmat mieszkania jako mieszkania w bloku w mieście, on się będzie zmieniał, coraz bardziej marzy nam się mieszkanie na wsi, w małym domu, albo w ogóle samodzielnie gdzieś zaadoptowanej przestrzeni. To są rzeczy dość utopijne, to nie stanie się na skalę społeczną. Natomiast wydaje mi się, że już sam fakt możliwości sezonowego przebywania w takich przestrzeniach, takiego ratunku, takiej terapii dla nas już jest fajną podpowiedzią, ale przede wszystkim dla mnie idealnie by było, gdyby młode pokolenie wzrastało w takiej świadomości, wrażliwości i sprawczości, bo my architekci oczywiście profesjonalnie na tym temacie się znamy i jest naszym zadaniem zawsze, zawsze być na miejscu, kiedy ktoś prosi o zabudowę, zaprojektowanie domu, ale do dużego stopnia ludzie sami są kreatorami przestrzeni zamieszkiwania. Przecież dotąd świat istniał bez architektów, są piękne książki na ten temat. To ta architektura bez architektów to jest i ta architektura zwierząt, i ta architektura ludzi tradycyjnie w społecznościach, gdzie taki zawód się nie wykształcił, co najwyżej zawód rzemieślnika, czy artysty, czy mędrca, który wie, jak to zrobić, czy takiego przywódcy, niejako brygadzisty, który wskaże, pokaże, jak fizycznie dom zbudować, i doświadczenie ludzkie i marzenia ludzkie w ten sposób były realizowane wraz z obserwacją przyrody i obserwacją zwierząt. Ludzie tak sobie konstruowali i modyfikowali schronienia. Natomiast odchodzimy od tego i nie pamiętamy o tym. I nigdzie w edukacji to się nie pojawia potem dalej. Szkoda.
Porozmawiajmy o Oliwie. Jaka to będzie instalacja i jak długo będzie można ją w ogóle oglądać?
W Oliwie pojawią się małe gliniane rzeźby. To będzie kilkanaście takich miejsc w pobliżu Starego Spichlerza, siedziby Oddziału Etnografii Muzeum Narodowego w Gdańsku. Dla poszczególnych miejsc, które badam, obserwuję, tworzę rysunki, przygotowuję te modele. Każdy komplet tych modeli, kilku obiektów będzie unikalny i wpasowany do miejsca i będzie właśnie taką nitką, która może nas jakoś emocjonalnie połączyć z możliwym wyobrażeniem innej formy zamieszkiwania, innej formy schronienia się. Te domy pojawią się tam z początkiem wystawy, czyli jesienią, natomiast będą w tym miejscu do samego końca, ponieważ to jest suszona glina, ona nie będzie w żaden sposób wypalana, impregnowana, nic się z nią nie będzie działo, będzie schła na słońcu, ona jest dosyć, mimo wszystko dosyć trwała, natomiast te obiekty będą sobie sukcesywnie zanikać, ponieważ poddawane wodzie i mrozom, upałom wcześniej już pewnie nie, może na wiosnę, ciepłe dni, no w każdym razie będzie to taka naturalna erozja. I z kolejnymi deszczami po prostu swobodnie, odrobina po odrobinie ten materiał iłowo-gliniasty będzie sobie spływał do gleby, będzie sobie wracał przez strumień oliwski, dalej wpłynie do morza, także one po prostu swobodnie przestaną istnieć i wrócą poniekąd tam, skąd przyszły, bo ta woda znowu wyparuje i te cząstki się uniosą, więc tak takie koło się toczy w przyrodzie. Natomiast one zostaną tam celowo, po pierwsze dlatego, żeby pokazać, że pracujemy w materiałach naturalnych i takie materiały użyte do budowy domu tak właśnie można w razie potrzeby odzyskać lub po prostu oddać miejscu, znowu tworzyć tą tkankę gleby. I jeszcze po to, żeby zwrócić uwagę tą taką samoistną degradacją, że budynki też mają taki cykl żywotności. Też się gdzieś tworzą, rodzą, potem istnieją i potem zanikają. My przywykliśmy może do widoku takich rozsuwających się drewnianych chat, które w końcu gdzieś się pewnie zniszczą, albo zniszczy je burza, albo w końcu rozwieje wiatr i one w końcu skorodują, zbutwieją, próchnieją i cały pakiet destruentów się nimi zajmie. A zajmie się nimi dlatego, że nie będą impregnowane sztucznymi, chemicznymi elementami. Tak też będzie tutaj, czyli takie naturalne przebywanie aż po zniszczenie, taką śmierć obiektu, która tu nastąpi w taki sposób naturalny po prostu poprzez wchłonięcie, ale nie kończy się tak całkiem, nie kończy się tak na zawsze, bo staje się czymś innym, więc może to też jest taka refleksja, która daje nadzieję, że to jest po prostu zmienność. Tak jak ten pomysł zostaje w tych osobach, które go po prostu zobaczą i idzie dalej i już nie musi istnieć tam, bo nie jest tam potrzebny. Tak właśnie ten materiał zabrany skądś czemuś służył i znowu posłuży czemuś zupełnie innemu za chwilę.
Rzeźby dr Agnieszki Kurkowskiej zostały rozmieszczone niedaleko Spichlerza Opackiego. Tymczasem w drugiej części podcastu rozmawiamy z Agnieszką Foltyn, team liderką z TBK Trondheim.
When we were approached by the National Museum, we began a conversation about how artists can be part of this project as a whole, and to kind of create long-term networks between institutions and practicing artists working professionally in their field.
Kiedy oddział etnografii zaprosił nas do udziału w tym projekcie, rozpoczęliśmy rozmowę o tym, w jaki sposób artyści mogą w nim uczestniczyć, by wykreować długoterminową współpracę pomiędzy instytucjami.
So TBK was part of finding a group of artists to exhibit in the National Museum as part of this bigger project.
Udział TBK to przede wszystkim szukanie artystów, którzy mogliby pokazać swoje prace w Muzeum w Gdańsku. W ramach projektu Schronienie, Migracje, Klimat. Ja i koleżanka Katrin Bücher napisałyśmy też teksty do publikacji i gościłyśmy delegatów z Muzeum z Gdańska tutaj w Trondheim.
And two of us, myself and Catherine Butcher, living here in Trondheim.
Tell me more about this exhibition.
Jak będzie wyglądała planowana wystawa?
It's a really interesting mix, working with visual artists from different countries, representing different ranges and media and ideas, and how to situate those within an ethnographic museum is also a really, I mean, I guess a productive or a very generative place to start from.
To bardzo interesujący miks, kiedy pracuje się z artystami wizualnymi z różnych krajów, którzy wykorzystują różne media i różne idee. Bardzo ciekawym wyzwaniem jest też to, że będziemy to pokazywali w oddziale etnograficznym. Na początku dużo dyskutowaliśmy o tym, jakie prace, tematy, spotkania, media wizualne mogą dobrze funkcjonować w kontekście oddziału etnograficznego i jak artyści mogą reagować na różne tematy, które zawierają się w projekcie, czyli klimat, migracje i dziedzictwo kulturowe.
So at the beginning of the cooperation, we discussed what kind of work could be interesting for people, what kind of cultures and what kind of meetings and what kind of information or visual media project, which is about climate, migration, and heritage. The exhibition itself is called The Shelter.
Sama wystawa nazywa się Schronienie.
And we selected through an open call and jury process for our members, the organization's members in TBK.
W otwartym procesie rekrutacyjnym członków TBK wybraliśmy 4 prace artystyczne wykonane przez 5 artystów.
We selected 4 artworks made by 5 artists. So we have Leikin Vik, who is an established artist working in Trondheim, but who's been working nationally and internationally.
Mamy więc Leikin Vik, która tworzy w Trondheim, ale pracowała też na arenie narodowej i międzynarodowej.
She will present a photographic project that deals with relationships between ink and blood.
Leikin zaprezentuje projekt fotograficzny związany z relacją między tuszem i krwią.
And then we have Paul Lersveen, who is working with a site-specific video projection that deals with a dialogue between the human body and the built environment.
Mamy też Paula Leszwina, który pracuje nad projektem wideo. Ten projekt jest dialogiem pomiędzy ludzkim ciałem a środowiskiem, szczególnie tym poindustrialnym.
And so this is usually centering on his body and movement of the body, and it'll be kind of in a specific place in the museum where people will have to kind of discover it.
Zazwyczaj projekt usytuowany jest na jego własnym ciele. Ruchy jego ciała będziemy mogli obserwować w różnych zakamarkach muzeum.
To work with tradition and to work with historical techniques is already a commentary about climate change and changing industries in the world.
Paul pracuje z tradycyjnymi technikami i jego projekt jest komentarzem do tego, w jaki sposób przemysł zmienił świat i wpłynął na klimat.
And then we have Eva Balo and Inga Skalnes, who are working as an artist duo, and they are exploring local and historical phenomena.
Są duetem artystycznym, który pracuje razem od 2018 roku.
So They've been working together since 2018.
Na tę wystawę przygotowują instalację z ręcznie filcowanej wełny.
And for this exhibition, they're showing an installation of hand-felted wool and perhaps a sound work to go with it.
Ta wełna pochodzi z regionu słynącego właśnie z ręcznego filcowania wełny. Zrobienie czegoś takiego wymaga dużo czasu.
They are working with this wool that was collected from the region, and that takes a lot of time to try to make into something.
Ten sposób filcowania jest znany od pokoleń, a dzisiaj uczą się go młodzi ludzie z całego świata.
And then the final artwork and artist is Lynn Halvorsrud, who will be presenting an audio work titled Be Kind /Bikini.
Ostatnią artystką jest Lynn Harveshold, która zaprezentuje projekt dźwiękowy Be Kind Such Bikini. Ten monolog zawiera uniwersalne prawdy.
And it's a text talking about universal truth.
Będziemy mogli się odprężyć, bo ten konkretny projekt może zmienić myślenie na bardziej pozytywne.
And for us, we really enjoyed how this work can kind of open your thinking into positive futures. I sense in especially the younger generations this kind of looming gloom about the future of climate change and the inevitability of catastrophe, that so many people feel that the industries that are leading us, the fossil fuel industry, the oil industry, different governments are not doing enough to honor the agreements that they've come to.
Konfrontacja ze skutkami klimatycznymi jest trudna. Widzę to szczególnie w młodym pokoleniu. Widzę w nim wielką troskę o przyszłość klimatyczną, poczucie nieuchronności katastrofy, która ma nadejść. Tyle osób czuje, że ludzie odpowiedzialni za przemysł i różne rządy nie robią wystarczająco dużo, by temu przeciwdziałać. A praca Lynn? Praca Lynn wnosi nadzieję, bo my jako ludzie potrzebujemy nadziei.
And Lynn's work, hope. We also need hope at this time.
What was your key to choose them?
Dlaczego wybraliście właśnie te konkretne prace?
It was really important to connect the larger project, which is it has educational components, it has a kind of networking drive to kind of connect across different borders.
Ważne było, by wpisać się w większy projekt, w projekt schronienia, który ma aspekty edukacyjny, ma też aspekt networkingowy, ma łączyć mimo granic, ale ma też aspekt dramatyczny, czyli właśnie tych schronień dla migrantów, tego dziedzictwa kulturowego i zmian klimatycznych, które każą nam się zastanawiać nad przyszłością.
And it has this thematic of shelter and migration and history and heritage and climate, which points to a future, different readings of the situation we are in, the world that we live in, and maybe softly point to a kind of openness that art brings.
Chcieliśmy prac, które w różny sposób ukażą tę skomplikowaną sytuację na świecie, w którym żyjemy i uwrażliwią nas na otwartość. Chcemy, żeby sztuka miała znaczenie, by zarówno twórca, jak i odbiorca miał niezależne idee, czyli nad czym artyści pracowali, jak to jest odbierane, jakie konteksty przynosi ta sztuka.
We wanted the works to have some sort of meaning that connects both to independent ideas of what people are working on, what they are thinking about, what situations or contexts they find themselves in, and then link it to the actual site of the museum, the context of the museum, the context of the project, and maybe even have some of these kind of dreams and hopes of what these kind of works aim to do.
I to wszystko jest oczywiście połączone z muzeum oraz z naszym projektem. To wszystko każe się zastanowić, co nas łączy, ponad historią, miejscami, w których żyjemy, ponad granicami. To, co nas łączy, to posiadanie głosu i ważne jest, byśmy tym naszym głosem przemawiali i uczestniczyli w świecie, w którym żyjemy. Może to idealistyczne, ale ważne, aby mieć takie pragnienia.
And that might be idealistic, but it's also really important to have these kinds of desires.
To ważna część naszego istnienia.
Why artists are interested in climate changes and can artists do for it?
Dlaczego artyści interesują się zmianami klimatycznymi i co ich zaangażowanie może realnie zmienić?
We always ask ourselves, what can we do? And most often we find that we can't do very much at all, that this is really beyond the scope of any kind of individual effort, that if we just try a little harder, maybe it'll get better.
Bardzo często pytamy sami siebie, co możemy zrobić i odkrywamy, że sami możemy niewiele. Indywidualne akcje, nawet jeżeli postaramy się jeszcze bardziej, niewiele zmienią, ale to nie znaczy, że powinniśmy przestać działać.
And the reality is that that's not entirely how that works.
Tak więc, co może robić sztuka?
But that's not to say that individual actions and efforts are not important and that we shouldn't combine our dreams and our little actions.
Sztuka jest refleksją o społeczeństwie. Mówię o sztuce na każdym poziomie. Dzieci tworzą sztukę, dorośli realizują swoje pasje artystyczne.
We know that
A inni pracują profesjonalnie ze sztuką.
Every effort does count in the end. So what art can do, I mean, art is a reflection of society because it's made by people within, have an openness to it that you can create different understandings.
Poprzez sztukę możemy realizować nasz dialog ze światem, być z innymi ludźmi. Sztuka kreuje otwartość, kreuje inne zrozumienie. Tyle różnych głosów, wiecznie niezgadzających się, wiecznie kontrastujących ze sobą, a jednocześnie współistniejących.
I mean, it's such a platform for so many different voices, often contrasting, never really agreeing, representing totally different things, but somehow managing to exist at the same time.
Tyle możemy nauczyć się poprzez sztukę, szczególnie politycy. Na przykład tego, że nie musimy się zgadzać. Musimy tylko chcieć razem pracować.
Why people should go and see the art is because the art is telling you things that you know, maybe you might not find in different ways.
Dlaczego ludzie powinni obcować ze sztuką? Sztuka jest zaproszeniem. Jest zaproszeniem do fantazjowania, do zobaczenia jakiejś rzeczy z wielu różnych perspektyw.
I think the artworks are very much an invitation to see the world differently, or to just see a moment, to imagine, to fantasize about a moment where something could be seen from a different perspective.
W podcaście udział wzięli dr Agnieszka Kurkowska z Politechniki Gdańskiej oraz Agnieszka Foltyn z TBK Trondheim. Muzyka Piotr Lekwaj. Podcast przygotowała Katarzyna Błaszczyk, torba reportera i podcastera. Projekt Schronienie, Klimat, Migracje, Dziedzictwo jest współfinansowany ze środków Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego 2014-2021 oraz Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Kultura – Działanie drugie – Poprawa dostępu do kultury i sztuki.